ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w niepublicznej szkole podstawowej imienia Marii Konopnickiej w Gliniku Polskim odbył się dziewiętnasty Gminny Konkurs pod tytułem Twórczość Marii Konopnickiej w słowach i obrazach pod honorowym patronatem dyrektora Muzeum Marii Konopnickiej w Żarnowcu Pawła Bukowskiego. Uczczono w ten sposób sto osiemdziesiątą rocznicę urodzin pisarki oraz Rok Marii Konopnickiej ustanowiony przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. W konkursie udział wzięło trzydziestu jeden recytatorów z ośmiu szkół z terenu gminy Tarnowiec: Czeluśnicy, Glinika Polskiego, Łajsc, Nowego Glinika, Roztok, Tarnowca, Umieszcza oraz Wrocanki. Jury w składzie Paweł Bukowski, dyrektor Muzeum w Żarnowcu, Barbara Bukowska, kustosz muzeum, Bartłomiej Smyka, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Tarnowcu oraz Lucyna Szpyrka, gość honorowy, oceniało recytatorów w trzech kategoriach wiekowych: klasy jeden trzy, cztery sześć i siedem osiem. Pod uwagę brano dobór repertuaru, interpunkcję, kulturę słowa, a także opanowanie tekstu. Po raz pierwszy w historii konkursu uczniowie sięgnęli do utworów prozatorskich Marii Konopnickiej, między innymi do fragmentów w Awinionie oraz wspomnień z podróży. Komisja konkursowa wyłoniła zwycięzców. Kategoria klas jeden trzy, pierwsze miejsce Anna Marek, Szkoła Podstawowa Nowy Glinik, drugie miejsce Zofia Kołbuc, Szkoła Podstawowa w Tarnowcu, trzecie miejsce Dominika Jerzyk, Szkoła Podstawowa Glinik Polski. Wyróżnienia otrzymali Kacper Owsiak ze Szkoły Podstawowej w Czeluśnicy oraz Adam Faber ze Szkoły Podstawowej we Wrocance. W kategorii klas cztery sześć pierwsze miejsce zdobyli Mateusz Osika ze Szkoły Podstawowej w Czeluśnicy oraz Oliwia Wilgucka ze Szkoły Podstawowej w Roztokach. Drugie miejsce Konstancja Gębuś-Marek ze Szkoły Podstawowej w Nowym Gliniku. Trzecie miejsce Zuzanna Muzyka, Szkoła Podstawowa w Tarnowcu. Wyróżnienia otrzymali Sebastian Frańczak, Szkoła Podstawowa w Łajscach, Nikola Segin, Szkoła Podstawowa w Umieszczu, Kinga Kobak, Szkoła Podstawowa Glinik Polski, Paweł Sajdak ze Szkoły Podstawowej we Wrocance oraz Aleksandra Kopczak również ze szkoły we Wrocance. W kategorii klas siedem osiem pierwsze miejsce zdobyła Zofia Nowak ze Szkoły Podstawowej w Gliniku Polskim, a wyróżnienie otrzymał Mateusz Sanocki ze szkoły we Wrocance. Nagrody oraz poczęstunek dla uczestników ufundowali Stowarzyszenie Unia Szkół, Gmina Tarnowiec, Muzeum Marii Konopnickiej w Żarnowcu, Gminny Ośrodek Kultury w Tarnowcu, pani Lucyna Szpyrka oraz sołtys wsi Glinik Polski. Recytatorzy otrzymali pamiątkowe dyplomy oraz nagrody rzeczowe. Wszystkim uczestnikom bardzo dziękujemy za udział w konkursie, a zwycięzcom składamy gratulacje, życzymy dalszych sukcesów i zapraszamy za rok.
Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy Was do naszych poprzednich filmów na naszym kanale. Zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę i dzwoneczek, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście.